Mieliśmy storage crate'y, ale nie mieliśmy beczki z rumem.
Ja zwykle nosiłem tą kurtkę, nie? Czekaj.
Bierzemy tego?
Bo rękawiczki gold hoarderowe mi się w ogóle nie podobają,
Harpun.
Dobra.
powiem szczerze.
To jest już kwestia. No nie!
<laughs>
Tylko zwracajcie uwagę, czy wybucha, bo któregoś razu tak wieźliśmy, to chłopaki nie zauważyli.
Najgorzej.
Że wybuchła?
Tak, i zatonęli. Nie mam tego na taśmie, bo byłem wtedy akurat na forcie.
Ale jak można tego nie zauważyć?
Trzeba mieć oczy w dupie.
No i jakoś się udało. <laughs> A to ja płynąłem na slupie, no i wykrakałem. To już wiemy, co robimy z tą beczką.
Ale debil.
A, widzę statek! Widzę statek! Na godzinie 2:00.
<laughs> Prawie to już tego kega nie mieliśmy.
To galeon graczy! Dobra, wy się bawcie.
A, daleko.
Wy się bawcie, ja im idę z beczką.
Trzy są daleko strasznie.
To dobrze, nie będą się spodziewać.
Okej.
Czekaj, która to jest mapa?
Klątwa youtubera.
Trzecia mapa. Mamy robota, jakbyś chciał.
Yep. <laughs>
Jestem obok statku zaraz.
Też bym tak chciał.
Gro. Gro. Gra znowu sobie przyćpała.
Poczekaj chwilę, ja przyjdę ze storage crate'em do tej szalupy.
No tam niewiele rzeczy jest. Mi się wydaje, że mu się przydadzą te owoce.
A, dobra, możesz wziąć, bo kulę zebrałem, bo crate'a znalazłem.
Co mój?
Open mic. O Jezu, jak mi laguje. O, ruskie.
Ludzkie, bliet!
Topić. Topić. Topić.
Zabiłem jednego w wodzie w momencie detonacji.
Bić i patrzeć, czy równo puchnie.
Płynie jeden na statek. Będzie od ciebie lewa drabina, tu przy mnie.
Dostał. Chodzi.
Już nie?
Mają coś?
Mają problem.
Reaper 300 mają. Dobra, idę zamienić sobie broń. Ko?
<laughs> Dobra, middeck.
Cyk, tyk. Coś tu chyba pompuje. Nie, nie pompują.
Nie, nie pompuję, ale strasznie mało dziur mają.
Nie. Jest. Dobranoc.
Leży.
Dobra, ładujemy im dziury.
To bambiki chyba.
Szoty.
Ładuję amunicję.
Ładuję też.
Dobra. Jest gościu, zrespił się.
Ja idę na sam dół do nich, Mikołaj.
Dobra.
Gotować dziury.
Ja patrzę górę.
Dobra, nie mają.
Dalej bez dziury. Bez dziury na dole dalej.
Żartujesz.
Jest, teraz.
10 kul poszło poniżej linii wody i mówisz, że żadnej dziury?
Jedna jest.
To bez jaj po prostu.
Czemu oni się nie respią?
Jest na zewnątrz, chłop.
Dobra, obracam nas, bo straciliśmy wektor. Weź tam po górnym pokładzie, admirał, trochę pociśnij.
Dobra, oni toną. Zatonęli.
Zatonęli.
No to...
Jesteśmy piratami.
Dużo tam jeszcze, słuchajcie, do ten?
Nie, już nic nie ma.
Już nic nie ma.
Ej, no kto wie, może naval mają bezbłędny. Co z tego, że nawet się nie rozglądali, czy ktoś do nich płynie. Może się nie spodziewali, że są tak dobrzy, że nikt się nie odważy albo coś.
Słuchajcie, właśnie umarłem od jednego blundera w ryj.
Tak, jest.
Lec.
Stałem przy... Tak, jest tutaj jakiś jeden ziomuś.
Tak, jest.
Double Gunner. To jest typ ze slupa na bank.
Biegnę.
Defaultowe kosmetyki.
Tak.
To my teraz co, idziemy podnieść Reapera, czy co robimy? Czy kręcimy się po
Płyniemy na Reaper's Hideout.
To oni na harpunie zrobili 180. Co jest?
To na kotwie zrobili.
Nie, nie, nie. Harpunem był złapany gdzieś tutaj.
O, okej. To znaczy, że cholera, zaraz będziemy mieli z nimi przeprawę jeszcze.
Chyba was gonią.
To chyba, serio?
Ja biorę. No nie no,
Tak myślisz?
Co to znaczy was?
myślałem, wiesz. Mogliby też spróbować zatrzymać się i odkopać czaszkę.
Co to znaczy was?
Może myślą, że nie wzięliśmy.
To znaczy, że ciebie nie ma na statku, tak?
No nie było mnie, już jestem.
Mhm.
No zaraz ich znajwaluję.
O kurwa.
O, shit. Wyspa z prawej, podnieś środek, podnieś środek, podnieś środek.
Lecimy. Podniesiony.
Dobra, zdążymy. Rzucić, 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 rzucić.
Już zrzucić?
Tak, środek, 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 dawać. Dobra, wróć. Zostaw, zostaw. Salwa z prawej, salwa z prawej. Utrzymam was w kącie, podnieście środek szybciutko.
Ja już zrzuciłem. Dobra, podnoszę.
Dobra, dobra, niech ktoś podnosi.
Klub się zebrał, wypłynął zza skały.
No. Dobra, macie wektor. Trade'ować ich, trade'ować.
Dobra.
Mój Boże, to jest full ashen. Zabiłem jednego.
Jeden był na bukszprycie, obstawiam, że będzie do nas wchodził.
Nie zdążyłem odwrócić.
Ja do nich wejdę.
Obrzucić ich ogniem. Dobra, board, kotwa, pełen zestaw.
Jest kotwica zrzucona?
Dobra, strzelamy.
Dobra, strzelać.
Masz tam trochę ognia.
Jest gościu! W las!
Dobra, kotwica zrzucona. U nich?
Trzymam. Zabijesz go?
Zabity.
Mhm.
Dawaj, bo ja łapię złapałem kotwicę.
Aj, zabili mnie. Ale na kotwicy stoją.
No ja złapałem w ostatnim momencie.
Dobra, ja płynę na Reaperów, sprzedamy skrzynki, żeby nie mieli za wygodnie.
Co, nie dobijamy ich?
Nie.
Niech zrobią recovery, to im zajmie trochę czasu.
Dokładnie.
Tam, my się w międzyczasie zdążymy, wiesz.
My mamy do sprzedania Atenę i 4 reaperskie skrzynki, więc...
Cztery?
No. Dwie z naszego i dwie z ichszego. A nie, wróć, oni nie mieli tych, oni nie mieli skrzynek, oni mieli czaszki.
A no tak.
No dobra, no to trzy. Mamy dwie skrzynki reaperskie i dwie Ateny. No odblokujecie sobie miecz. A tamtych gości może slup zeżre przy odrobinie szczęścia.
Galeon wchodzi.
Przejduję ich?
Dobra, dół cały. Po wodę by trzeba było wypompować po prostu, żeby nie było presji.
Dziękuję, kulo armatnia. Dobra, gościu się próbował zbordować, ale ktoś mu wsadził hita.
Kulę w mordę, no.
<laughs> GG. <laughs> O, auć.
Ślicznie, właśnie wjechali w wyspę prosto pod moje drugie działo z Reapersa.
Prój, prój, prój.
Dzień dobry.
Ja dodżuję slupa.
Bordować ich, czy nie?
Nie, ja dodżuję slupa.
A nie, to jest tu słup jeszcze.
No, oni nie są problemem chwilowo. Musimy się zrecoverować i <laughs> dopiero jeszcze raz.
Jest git. Tylko że co my tak dużo wody nagle zebraliśmy?
Już jesteśmy zrobieni. Nie wiem.
Staranowaliśmy skały dwa razy podwodne.
O. Czarna rafa.
No tu są trzy, trzeba na nie uważać, ich strasznie nie lubię. Oczywiście wiatr się zmienił tam, gdzie akurat robiliśmy zwrot, bo oczywiście. Admirał, jak ci idzie?
A jakiś typek tutaj siedzi na wyspie i próbuje do mnie... Zatopiłem galeon, dziękuję.
Pytanie takie, czy mamy czas na to, żeby się zrzucić z tych itemów, czy nie?
Jak według mnie mamy.
Według mnie niekoniecznie.
No,
Myślę, że...
które nie będzie na FOTD, na pewno.
Bo oni, słuchajcie, no jakbyśmy zaczynali flotę, to oni odpalili forta, tak? Więc może nawet nie są najbardziej doświadczonymi graczami, skoro tam piąty dzień ma gość grę, ale też ten event w tej chwili nie zajmie dużo czasu, nie?
A. Może płynie znowu z jakimś takim, co to będzie mówił. Stay away. A właśnie jakiś drugi slup się wkręcił. Przepłynęli przez igłę i płyną na północ.
Żagle z Order of Souls. I wystrzelił się.
Tego co, hopnął?
To nie wiem, czy oni się hopnęli. Po prostu wyjechali i skręcili w ich kierunku. Ja bym się jeszcze wziął, wystrzelił na fort, zobaczył, jaki jest progres, bo wiesz, może jak to są jakieś dwa przychlasty, to tam jeden siedzi właśnie i bossa klepie. Ale żeśmy znowu zobali. Nie wiem, kto skręca w lewo, ale szybko przestań i skręcaj w drugą stronę, albo leć prosto.
Nie, zbijcie w prawo, zwolnijcie nas.
Nie, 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 full speed, full speed, full speed, bo dozuje nas ten drugi sloop teraz właśnie.
No, no wiem, no to dlatego mówię, żeby zwolnić i ten, i go strzynować już mogliśmy. Bo oni też przestrzelą nas.
Mój Boże, kolejny Ashen Lord po prostu.
Uff. Dobra, weźcie tam, wystrzelcie się na wyspę, zobaczcie, co się dzieje.
Ten... Zwolnijcie nas na razie, na jednym żaglu. I lewo.
To na pewno nie jest boss wave.
Nie, szkielety.
No nie, brzmi jak boss fight.
Nie, szybko.
Dobra, z Lima stopa. A, takiego wała. Nie wiem, czy ich trafiliśmy.
Teraz trafiłeś, bo kranka zrobił. Masz kąt? Dobra? O.
Nie, mam wrajta.
Overkill może być.
No, przynajmniej ktoś się...
Nie, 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 nie pchaj ich. Koleś się do nas ten. Strzelaj cały czas, ja będę patrzył drabinę. Tracimy kąt.
No nie, nie mam konta, musiałbym iść do niego.
Wiem, wiem.
Ale pójdę do niego. Oglądaj nas. Jest tu gość w wodzie. The One Black. Trafiłem go raz. To jest duo sloop.
Mhm.
Drugi koleś mnie blunder. Oni zatonęli, drugi koleś uprawia blunder sniping w najgorszym możliwym wydaniu z 20 metrów. Uch, jaki masz ładny kostium po prostu szkieleta. Dziękuję, jesteś martwy. Gdzie jest ten drugi pan? Gdzie jest ten drugi Wacek?
Szukam ich, ale musiałem przez chwilę...
Nie widzę tego drugiego Wacka tutaj w wodzie.
Może płynie na fort. Uważajcie, slup jest za fortem od północy. O kurde, ile chainshotów. Płyną w waszą stronę.
Dobra, widzę tego drugiego kolesia.
Wystrzelisz Shikari?
Straciłem wektor.
No właśnie, bo tak. Ten. Nie wiem, czy on jest solo też, czy nie?
Może być, zaraz zobaczymy. Myślę, że przestrzeliłem.
Umierał?
No.
Próbujesz?
Supelki zbierałem, chlip, chlip. Tu mi iść każą do nich teraz.
Ja spróbuję.
Idę. Tu trafiłem tą mojego chyba nawet.
No dobra, dobra. On jest na kole? Jest tam niego. Popów.
Jest sam czy z kimś?
Chłopów.
Dwóch jest ich. There's always two.
Okej.
Jeden dead.
Obydwaj dead.
To jest u nas na statku. Tak tylko pytam przez grzeczność.
Duch Święty?
Razem z Bogiem, Ojcem i Synem? No to świetnie, to mamy w pełni wyekwipowaną brygantynę.
Czy żeśmy ich... Okej. Toxic.
<laughs>
Spływak!
Raz?
A. Jest na lewej drabinie.
Wracam do nas. Jestem.
Giro di Italia.
<laughs> Co wy z tym macie? To Francuzi są przecież!
Once.
Włosi!
Włosi?
Włosi! Mi scusi. <laughs> Nie wiem, co jest.
Myślałem, że Francuzi.
Bo ten...
Wraca z tego Bajo, Italiano wraca.
Really?
Yep.
Kierunek?
Południe.
No hej, słyszałem, że brakowało mnie. Tam.
No właśnie odpaliliśmy fort, ja zdążyłem robnąć Chest of Legends, niestety musiałem zdetonować wszystkie kegi.
O kurde, zabił mnie.
Jumper nie żyje, admirał spowalnia nas i ostro w prawo.
Dwóch będzie zaraz
No nie wiem, wziąłem.
Mhm.
dopionych.
Strzelają, podnieśli kotwę.
Jesteśmy odrobinę w prawym, ale chyba za mało.
Dobra.
Musisz nas chyba dokręcić.
Powinienem się od razu wystrzelić.
Też wracam.
Lecę do nich. Albo deckshot, albo bust.
Si è sparato il tipo, si è sparato il tipo.
Nie trafiłem. Coś się... Dobra, bornę się na nich jeszcze raz.
No, uparci są, no co wam powiem.
Strzelił się? O nie, myślałem. Nie za duży ten, speed. Po co ten front? Niepotrzebny ten front był.
Ja się do nich swordlunge'uję.
Mhm.
Mhm, przepłynął po nas.
No, sto guidando. <laughs> Aspetta, ti sistemo la vela.
È salito. Sono caduto. Sì, ti dico che è salito.
Jeden wyskoczył za burtę.
Ma io sono caduto e sta sventato l'ancora.
Jumper, nabieramy wody.
Drugi wyskoczył za burtę.
Czy? Jeszcze nie było
Nie.
Uważajcie, dwóch gości w wodzie.
tragedii, ja słyszę.
No was lepsze wieści. Tu galeon graczy w tę stronę płynie.
Niente, non si può fare nulla. Niente, sono morto.
Jeden zabity.
Chcecie do nich wystrzelić? Nie wiem, kurde.
Spróbuj.
Żarełko musiałem mieć jeszcze.
A Drzeworowski ma BMP?
Bo tego żarcia to nie ma w ogóle na bakę żadnego.
Nie mam pojęcia. Ej, słuchajcie, wrócił slup, który? The Fatman's Pony od Batuhana.
Ten pierwszy, to ten pierwszy.
Jezu Chryste.
No dobra, no flagę mamy my, jedziemy.
Content!
Znaczy wiesz, jak im zależy na skrzynkach riperskich, to proszę bardzo, no nie?
Ja zborduję tego golona.
Mhm. Okej.
Nasz nowy hul. Na nich. Powiedzcie, kiedy mam kąt wydawać.
Jakoś nazwę? No dawaj od razu. O, są ofensywni, admirał.
O, tu są PvP.
To są PvP koście?
Się wystrzelił? Dead.
Dobra, stracili masz jeden. Jakiś hitmark, spowalniam nas. No teraz to się...
Szkielety ogólnie, szkieletowe kursy mieli.
Ładnie, ładnie. Ten ogień to nasza sprawka?
Tak, moja.
Bardzo ładnie.
Dwóch jest poza. Jeden dead. Dead.
Trochę straciliśmy kąt, przepraszam.
Jestem dead, oni będą mieć deck. Dwóch nie żyje. Że ktoś by mógł pressure jeszcze dać większy.
Mhm.
Dwóch nie żyje, dwóch bailuje z top, bottom.
Napierdzielam cały czas.
Oni wszyscy mają szkieletowe te kursy.
Idę do nich. Idę do nich, admirał, dawaj lewo.
Jeden się respi już. Trzeci się respi.
Nie zdążę do was.
Napierdzielajcie po prostu pressure ile wlezie, admirał.
No próbuję, ale
No.
Admirał w lewo, admirał w lewo!
Kari poszedł. To trzeba było mnie skręcić i ustawić w spirali, zanim żeś se poszedł.
Czwarty.
Aha.
A nie teraz się drzeć na mnie.
Teraz to jestem głupi.
Ło, kurde, dzięki, gro!
Gdzie my jesteśmy w ogóle? O kurde, daleko, fuj.
No bo tak.
A co tam? Tak czy inaczej, bo...
No dobra, no damy radę, spokojnie.
Kurwa.
Damy, pewnie, tylko ja potrzebuję Kariego, żeby mi na ster wrócił.
Tego spina po prostu dajcie lekkiego i...
Wracam. No, był spin przez chwilę, ale potem wyskoczyłem za burtę.
O, teraz się już nami stiltowali i podniosą kotwę.
O Jezu, nauzujemy, nauzujemy, nauzujemy.
Strzelaj, idź strzelaj.
Jeszcze nie mam wektora.
O, jeden zabity, kurde mnie zabili na tym. Ale kotwa nie ma ten, nie jest podniesiona. Powstrzymałem tego na kotwie.
No.
Top deki na razie im tam walcie, to może kogoś z tego zabijecie. Jeden nie żyje, chyba że go zrespili. Mogli go zrespić, bo na Fergo nie ma.
Nie, nie zrespili go. Delikatnie w prawo.
Cheers. Chyba w lewo.
Uuu, ostro w prawo. Dawaj, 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 dawaj. I zwiększ prędkość. Full speed, full speed, full speed.
Idź Kari na ster. Idź Kari na ster.
A i coś... Zaraz stracimy jakiś maszt.
Kręć, kręć, Kali.
Kręcę lewo, kręcę lewo.
Lewo.
Ale nie mogę tego długo utrzymać. Wyrzuciło mnie ze statku. Dzięki, Rare.
No dobra, na razie bez paniki jeszcze.
Bejlujcie, bejlujcie, bejlujcie.
Bailuję, bailuję, bailuję. On musi uciec z broda.
Oni mają rotację na nas. Pilować.
Wiem, wiem, wiem. Admirał, weź ten, opuść front. Opuść front, admirał.
Co za gnój, no. Podobno to mają naprawić niedługo.
Dostałem one balla, jak opuszczałem front.
O, Damasta nam zajebali.
Wracam, wracam, wracam.
Oni nam zajebali Damasta, jesteśmy w bardzo... No jeszcze kurwa popcornu dostałem, dobra, GG.
O. Trzeba było pilować wtedy, kiedy krzyknąłem.
GG guys.
A, GG.
Kurde mol. No jakieś Italiani, kurde u mnie.
GG.
Jak ja ich zakotwiczyłem i dwóch nie żyło, to ten, to czemu ich nie napierdzieliśmy jeszcze z kanonów? Długo.
Accomplished Artist of the Sea.
Ech, no dobra, ja myślę, że wystarczy na dzisiaj.